Afirmacje brzmią dobrze, dają chwilową ulgę i poczucie kontroli. Powtarzanie jestem spokojny, zasługuję, wszystko się układa może poprawić nastrój, ale bardzo często nie prowadzi do realnej zmiany. Dlaczego? Bo afirmacja działa głównie na poziomie umysłu, a los kształtuje się głębiej. Jeśli pod słowami nadal istnieje lęk, napięcie albo wewnętrzny konflikt, energia pozostaje niespójna. Umysł mówi jedno, a pole wewnętrzne nadaje coś zupełnie innego. Na poziomie energetycznym to właśnie ten ukryty sygnał ma większą moc. Niewyrażone emocje, stare wzorce i obce oddziaływania tworzą tło, które przebija nawet najpiękniejsze zdania. Afirmacja nie usuwa blokady, tylko ją przykrywa. Dlatego efekt bywa krótkotrwały albo żaden. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy zamiast narzucać sobie nowe hasła, rozpoznajesz, co faktycznie działa w Twoim polu. Bez tego afirmacje pozostają sugestią bez mocy sprawczej. Los nie reaguje na słowa, lecz na stan, z którego one wypływają.